Witam Was, drodzy. No, poprzednio rozmawialiśmy trochę o temacie bojaźni imienia Bożego. Jest to bardzo ważny temat, jeżeli chodzi o rozwój naszej wiary chrześcijańskiej, ale o tym powiem troszkę później. Przeczytajmy teraz z 2 Piotra 3, 9-10. Pan nie zwleka z otrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka, ale okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, ale chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. A dzień pański nadejdzie jak złodziej. Wtedy niebiosa z trzaskiem przeminą, a żywioły rozpalone stopnieją. Ziemia i dzieła ludzkie na niej spłoną. Drogi przyjacielu, droga przyjaciółko, chciałem Ci powiedzieć właśnie, że tutaj Bóg dokładnie zna nasze serce, nasze myśli. To, że tradycja idzie już od Pana Jezusa 2000 lat, wiele osób uważa, że wiele rzeczy już się dokonało, nawet są takie nauki chrześcijańskie, jeżeli chodzi o Jego obietnicę powrotu. Ale tutaj Piotr mówi o bardzo ważnej rzeczy, żebyśmy nie myśleli sobie, że możemy sobie żyć po swojemu, myśląc, że przecież nic się nie zmienia, przecież wszystko jest po staremu. Ja chcę wam powiedzieć, że świat sam może stać się niestabilny w ciągu kilku dni w wyniku jakiejś katastrofy. To może być wojna, o których mówi Pan Jezus w swoich zapowiedziach, ale także to mogą być różne wydarzenia gospodarcze. Były przecież załamania rynku, Czarny Czwartek i tak dalej. Więc tutaj Pan Jezus mówi, abyśmy nie uważali, że mamy uważać Pana Jezusa za kłamcę, za to, że On nie powiedział prawdy, czy wręcz odwleka swoją obietnicę. Nie. Napisane jest, Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy. Niektórzy uważają, że zwleka. Zobaczcie, czy w którym gronie jesteś, bo jeżeli dzisiaj jesteś w gronie tych, którzy zwlekają, to powiem Ci, że nie masz racji. Słowo Boże jest natchnione. Ono zawsze i zawsze miało rację. Biblia nigdzie nie ma ani jednego błędu. Pan Jezus to, co zapowiedział, wszystko dokona i spełni. My musimy po prostu wierzyć Mu, ufać, ale przede wszystkim być aktywni w wykonywaniu Jego woli. Dlaczego? Bo jeżeli Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, czyli powróci Jezus niedługo, ja muszę być gotowy. A to oznacza, że mam się modlić nieustannie i uświęcać. To nie oznacza, że mam założyć białe szaty i pójść na jakąś górę gdzieś niedaleko. To nie jest to. To, co Pan Jezus nas uczy, to jest gotowość na Jego przyjście. My mamy uważać, że Bóg mówi prawdę, że Pan Jezus chce nas przyjąć do swego królestwa, a my musimy stać się gotowi. Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął. Dlatego zachęcam Cię, głoś to przesłanie innym ludziom, aby wiedzieli, że Bóg nie zwleka ze swoją obietnicą. Pan Jezus zapowiedział swoje przyjście i On chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. I tutaj bardzo ważna rzecz. Często ewangelizacja nasza jest bardzo spłycona, bo mówimy wyłącznie o Bożej miłości. To jest prawda, że Bóg z miłości posłał swojego Syna na krzyż, ale to nie jest prawda, że Bóg akceptuje jakiekolwiek grzechy. Tu jest napisane, Bóg chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. Upamiętanie to jest ten moment, kiedy ja zawracam z moich własnych, prywatnych, grzesznych dróg. Nie czyńmy tego, kochani. Porzućmy nasz grzech, może stopniowo, ale będą i tacy z was, którzy natychmiast zaprzestaną grzechów i różnych spotkań, może internetu, może YouTube'a, nie wiem. Bóg wie wszystko o tym, co robisz. Ja ci chcę powiedzieć, że to jest Jego cierpliwość. Tu jest napisane, On okazuje cierpliwość względem was. Bóg nie akceptuje. I teraz przez głosiciela, przez ewangelistów idzie przesłanie i też przeze mnie, Jego sługę. Po prostu, żebyśmy byli ludźmi, którzy chcą pokutować ze swoich grzechów i być gotowi na przyjście Pana Jezusa. Ten dzień jest nieznany, jeżeli chodzi o datę. Nie próbujmy jej ustalać czy ustawiać. To nie jest możliwe. Dzień Pański nadejdzie jak złodziej. Wtedy niebiosa z trzaskiem przeminą, a żywioły rozpalone stopnieją. Ziemia i dzieła ludzkie na niej spłoną. Ewangelizacja to jest właśnie proces, w którym my poddajemy się Bożej woli i zaczynamy stawiać pierwsze kroki za Jezusem. Będziemy szli za Nim. Dlatego, przyjacielu, przyjaciółko, nie odkładaj Twojej decyzji na później. Powiedz, teraz ja i mój dom będziemy służyć Panu. Nie będziemy służyć innym bogom. Nie będziemy służyć grzechowi. Nie będziemy służyć temu, co jest niezgodne z Bożą wolą. Dlaczego? Dlatego, że Bóg chce mieć swoją czystą, nieskalaną oblubienicę, czyli narzeczoną, kiedy będzie przychodził. On porwie swój Kościół aż na obłoki. W psalmach jest zapowiedziane: niech Pan objawi swoją chwałę nad całą ziemią, aby ocaleli Jego umiłowani. Coś wspaniałego. To będzie czas porwania Kościoła, zabrania z tej ziemi. To będą ci, którzy teraz słuchają. To są ci, którzy teraz wykonują Jego wolę. Coś wspaniałego. Będzie takie grono, to nie będą wszyscy chrześcijanie. Nie patrz na innych, ale patrz na Jezusa i Jego naukę. Będziesz zbawiony od tego, co ma być wielkim uciskiem, czasem terroru Antychrysta, który przyjdzie na wszystkich, którzy będą żyli na całej ziemi. Pan Jezus mówi, że to jest sidło, nawet w Apokalipsie, które przyjdzie na wszystkich mieszkańców ziemi. Coś strasznego przyjdzie, dlatego że my dzisiaj możemy lekceważyć to, co Jezus nam mówi, bo mamy przecież telewizję, bo mamy Biblię, a może mamy coś tam i po prostu nie pytamy Boga o wolę Jezusa, ale się rozpraszamy na różne inne strony, chociaż nasze życie wydaje się być bardzo chrześcijańskie. Kochani, nie odkładajmy tej decyzji na później. Pełna nauka na temat chrztu, kochani, jest w Dziejach Apostolskich w drugim rozdziale 38. Przeczytajmy ten werset, bo jest bardzo ważny dla nas. Wtedy Piotr powiedział do nich: pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. No właśnie, kochani, to jest właśnie prawdziwa Ewangelia. Tak jak wcześniej czytaliśmy w tamtym fragmencie z Piotra, mowa była o upamiętaniu. Tak samo tutaj ewangelizacja, głoszenie Ewangelii, niesienie dobrej nowiny wszędzie. W Ewangelii Marka, jak czytamy początki służby Pana Jezusa, to była kontynuacja służby Jana Chrzciciela, który ogłaszał pokutę dla wszystkich, którzy wywierali jakieś po prostu nieuczciwe opłaty. To były różne grzechy, które w tamtych czasach były po prostu dość powszechne, ale ludzie masowo za nim szli na pustyni, byli chrzczeni na upamiętanie grzechów. I dalej Pan Jezus, dalej pokutę głosi Piotr też. Pan Jezus tak samo, bo wcześniej przecież mówię, na początku swojej służby mówi: upamiętajcie się i wierzcie Ewangelii.
Kochani, to jest po prostu polecenie, aby pokutować z naszych grzechów. To, że ja kocham Jezusa, że ja chcę słuchać Jego, kochani, to jest tylko słuchanie nauki Pana Jezusa. To nie ma mocy zbawczej. My musimy całe życie tak ustawić, żeby Jemu się podobało. Ja muszę witać każdy dzień Bożą wolą, pragnąc tego, co On chce, a nie ja. Chociaż oczywiście mamy i szkoły, i pracę, i musimy to wykonywać. Oczywiście, ale i w tym wszystkim musimy nasycać się Bożą wolą, modlić się na darze języków cały czas, prosić Boga o wszystkie potrzeby, a nie prosić o to, co jest majętnością tego świata, aby sobie dogadzać. Kochani, przebaczenie grzechów to jest najważniejsza rzecz. Dlaczego? Bo ten werset mówi, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Duch jest święty. My czasami go kojarzymy z samymi darami, z miłością, spokojem. To prawda, taki jest Duch Święty, ale jego nazwa, Parakletos, to jest pocieszyciel albo Duch Święty. Święty oznacza, że on reprezentuje świętość Bożą. Świętość Boża to jest po prostu zaparcie się swoich dawnych rzeczy, grzechów, tego, co nas upadlało, co nas poniżało, tego, co nas oddzielało od Boga. To były złe rzeczy, a czasami to były rzeczy po prostu typu zaniedbania, bo myśmy po prostu marnowali a to pieniądze, a to czas. Człowiek po prostu może w różny sposób przesiadywać, a to przy telewizji albo przy muzyce. Różnie to bywa. Ja osobiście wyrzuciłem telewizor, sprzedałem telewizor jakieś 30 lat temu. Nie miałem ani chwili na oglądanie go. A teraz mam radość mówić wam tą nowinę, że uświęcenie to jest możliwość otrzymania daru Ducha Świętego. Trzeba pokutować z grzechów, ale do otrzymania daru Ducha Świętego potrzebna jest wiara. Wiara, wiara, wiara. I tutaj Słowo Boże dużo nie mówi o pokucie. Trzeba po prostu odrzucić grzech i już. Ale Ducha trzeba prosić z wiarą. Z wiarą prosić, żeby zstąpił na ciebie i cię uzdolnił do świętego życia. Obietnica ta bowiem, mówi werset 39, dotyczy was, waszych dzieci i wszystkich, którzy są daleko, każdego, Kogo powoła Pan nasz Bóg? Coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Zobaczcie, my jesteśmy w tym gronie. Po prostu tu jest napisane ich dzieci i wszystkich, którzy są daleko. My jesteśmy daleko od Jerozolimy, a nawet każdego, kogo powoła Pan, czyli powołanie, które przychodzi na nas. To jest powołanie, abyśmy chodzili w Duchu Świętym, kochani. To jest ważne. On powie ci, kiedy upadasz i podniesie cię z tego upadku. To jest coś wspaniałego. Czyli po prostu bądźmy świadomi, kochani, tego, że sami nie podołamy, tylko Bóg jest przy nas. Boża pomoc będzie zawsze z tobą. Jeżeli szukasz Jego woli. Dlaczego? Bo Bóg cię kocha. Kiedy On cię wybiera, On cię namaszcza i podnosi ze swoich starych jakichś wątpliwości, słabych myśli, a to grzesznych myśli, a to oddalonych od Boga myśli. Wszystko to odchodzi. Dlaczego? Bo my wchodzimy w Bożą rzeczywistość, w Boże powołanie. Wtedy twoje życie ma sens. Twoje życie jest radością. Ty idziesz do przodu. Ja ci powiem, pokutę róbmy jak najszybciej, kochani. Dlaczego? Bo masz rodzinę, bo masz przyjaciół i sąsiadów, a później ulicę i miasto. Bóg chce czystych pracowników. Po pierwsze, to jest tych, którzy odrzucili grzechy, spokutowali, ale chodzą w wierze, w naukę Pana Jezusa, aby być światłem, być światłością i aby być solą tej ziemi. Tego musimy się uczyć, kochani. Czyli po prostu dzisiaj musisz wyznać ustami: Jezu Chryste, ja pragnę Ciebie, ja uznaję dzieło krzyża, ja wierzę, że Ty zmartwychwstałeś. I przez tą moc zmartwychwstania dzisiaj ja pragnę stać się nowym stworzeniem. To jest to, co czytaliśmy wcześniej z Jana 3 rozdziału. Rozmowa tam rozmawialiśmy właśnie o warunkach, które w Jana 3 są przedstawione, ale my musimy tą decyzję podejmować raz. To znaczy, tak samo jak małżeństwo się zawiera jeden raz, tak samo Pana Jezusa jako osobistego Zbawiciela, Twojego Zbawiciela, przyjmuje się tylko raz. Powiem Ci, Bóg pamięta o tym, że to Ty zapraszasz Go do swojego życia. I Ty uznałeś Go za swojego Pana, uznałeś Jego dzieło krzyża i zmartwychwstanie, wierzysz, dlatego przyjąłeś też zanurzenie, które się po grecku nazywa chrzest.
Inne chrzty nie mają żadnej mocy przed Bogiem. Przed ludźmi jak najbardziej, zawsze będą zwolennicy, a to tego, a to tamtego, ale chcę Ci powiedzieć, Słowo Boże jest jak fundament, jest jak skała. Nie może się różnić od czegokolwiek innego. Czyli zaufaj Słowo, wierz, że autorytet Słowa jest niezmienny. To jest pełna pewność tego, że Bóg co powiedział, On uczyni. Będzie zaopatrzenie, będzie uzdrowienie dla Twojego ciała, będzie łaska dla Twojego życia, dla Twojej szkoły czy pracy. Ja Ci powiem, dlatego, że Pan Jezus jest z Tobą, a Jemu dana jest wszelka władza i moc. On jest Bogiem tej ziemi. Szatan został wyrzucony. Tak jest napisane w Słowie Bożym. Pan Jezus tak powiedział. Władca tego świata będzie precz wyrzucony. Kochani, radujmy się i wybierajmy nauki Pana Jezusa, chociaż one nie są proste na początku. Na początku może się wydawać, że jest problem. Miejmy bojaźń w sercu. Miejmy pewność tego, że Bóg dobrze przyjmie mnie, kiedy ja naprawdę będę mu się podobał. A bojaźń po to jest, abyśmy unikali grzechu, abyśmy odrzucali grzech. I to, kochani, dotyczy naszego całego życia. Bądźmy pewni tego, że Bóg nas kocha. To jest bardzo ważne. Taka łaska może spotkać tylko tego, kto żyje w bojaźni Bożej i modli się gorliwie. Po prostu, kiedy przychodzi dar Ducha Świętego, człowiek zaczyna się modlić na językach. Ja ci chcę powiedzieć, w kościołach są często parodie Ducha Świętego. To nie są języki, tylko to są cielesne frazy, może duchowe frazy, a może zasłyszane gdzieś frazy, nie wiem. Kiedy dar Ducha Świętego przychodzi, to są prawdziwe języki, te języki, które znamy. To może być język hiszpański, francuski, a to może być dar języka, który jest językiem aniołów też. Dlatego, kochani, bądźmy pełni wiary w to, co Pan Jezus obiecał. My musimy wiedzieć, że to się dzieje na bazie naszego uświęcenia i bojaźni Bożej. Ale dostępem do tych rzeczy jest wiara. Jak powiadam, Pan Jezus musi być wywyższony w naszym życiu codziennie, kochani, cały czas i we wszystkich decyzjach. W Jana 14:6 Pan Jezus powiada: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie.
Drodzy, sprawdźmy nasze relacje, czy są nieczyste lub niewłaściwe. Sprawdźmy nasze zaangażowania, a może nasza praca jest czymś, co nie przynosi chwały Bogu. A może jakieś relacje, a może jakieś programy internetowe lub telewizyjne. Sama telewizja, powiedziałbym, jest bardzo niewartościowa. Niewartościowa jest. Co najmniej tak powiem. To jest po prostu marnowanie czasu w wielu sytuacjach, kiedy ja mógłbym iść do moich sąsiadów i po prostu poprosić ich po prostu o to, czy mógłbym się o nich pomodlić. Prosta rzecz. Albo czy mógłbym zapytać ich, poprosić, czy mogę wam jakoś pomóc. Kochani, wiele rzeczy nie możemy zrobić, ale czasami po prostu, jeżeli się modlimy, Bóg spełnia te rzeczy. Ja widziałem takie rzeczy wielokrotnie. Jak Bóg pomagał ludziom, a myśmy nie mieli ani pieniędzy, ani czasu, żeby komuś pomagać. A później przychodziło świadectwo, że coś się zmieniło w życiu tego człowieka. Kiedy my zapraszamy Boga, Bóg przychodzi. Na pewno. Bądź pełen wiary każdego dnia. Dlaczego? Dlatego, że Jego Słowo jest niezawodne. Jego Duch jest zawsze z nami. Coś wspaniałego. Jezus jest drogą i prawdą i życiem. Mów to swoim przyjaciołom i rodzinie. Nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. Widzisz, tutaj wiele osób uważa, że wiara w Boga zbawia. Ja jestem pobożny, bo ja wierzę w Boga. Ja ci powiem, ludzie wierzą w Mahometa, ludzie wierzą w Boga. Różni ludzie, to mogą być różne sekty nawet, też wierzą w Boga i czytają Biblię nawet. Ja ci chcę powiedzieć, tylko Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Przyjmij Jezusa i On będzie zawsze z tobą. Nie musisz Go przyjmować codziennie, ale codziennie trzeba się zapierać swoich własnych, a to się mówi ego, czy jakieś stare życie. My się zapieramy po prostu tego, co nie pasuje do Jego królestwa. Dlaczego? Bo my chcemy być przyjęci z otwartymi drzwiami do Jego królestwa. Coś wspaniałego, kochani. Dzisiaj jest dzień Twojego przygotowania, nie jutro. Po prostu Bóg nie zwleka, jak czytaliśmy 2 Piotra. Musimy być ludźmi, którzy dzisiaj już przygotowują się. Na przykład to, że nie znamy jakiegoś prawa, nie zwalnia z jego przestrzegania. To jest to samo na przykład, jakbyś zrobił wypadek, bo nie zauważyłeś znaku, czy policja ci powie, że jesteś zwolniony za spowodowanie kolizji, bo nie zauważyłeś znaku? Nie. Ty jesteś zwolniony Tylko wtedy, kiedy tego prawa nie ma nad tobą. Ale jeżeli jest prawo jakieś, to my jesteśmy wtedy karani. Musimy, kochani, wiedzieć, że w naszym życiu mamy być świadomi tego, żeby szukać Boga i Jego woli, to wtedy możemy czynić Jego wolę. Jak możemy wiedzieć, co jest Bożą wolą? Jak możemy, to już wam mówiłem wcześniej, trzeba się przede wszystkim modlić, a po drugie czytać Słowo Boże, ale też modlitewnie, bo kochani, jeżeli literacko czytamy Biblię, to będziemy czytać księgi Starego Testamentu po kolei od deski do deski i stracimy na to jeden rok. Chcę wam powiedzieć, kochani, to nie jest właściwe. Dlaczego? Dlatego, że Bóg dzisiaj chce, żebyś ty może głosił Ewangelię. A może Bóg chce, żebyś ty niósł pomoc ludziom w szpitalu albo w więzieniu. Zobacz, jak się zajmiesz swoimi sprawami intelektualnymi, Biblię też można potraktować niewłaściwie, błędnie przez nasz intelekt, rozum. Po prostu starając się uczyć iluś tam wersetów na pamięć. Szkoda czasu. Kochani, musimy po prostu być świadomi, że nieznajomość prawa nie zwalnia z jego przestrzegania. Tak samo jest w Królestwie Bożym. My musimy wiedzieć, że to jest Bożą wolą, co czynimy. Musimy wiedzieć na pewno, że Bóg chce tej pracy albo tego małżeństwa. Jeżeli małżeństwo już zostało zawarte, to wtedy należy to traktować jako Bożą wolę i bronić tego małżeństwa. Aż do śmierci, aż do końca. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli coś jest Bożą wolą, to Bóg da wam łaskę. Bóg da wam pokój i wsparcie, ale módlcie się do Boga, dlatego że ziemia to nie jest Jego królestwo. Bóg ma swoje królestwo w niebie. My musimy wiedzieć, że jesteśmy ludźmi, którzy bardzo Go kochają. Musimy być pewni tego, że łaska Boża przychodzi dopiero wtedy, kiedy my się Bogu poddajemy, kochani. Buduj autorytet słowa w swoim życiu, drogi przyjacielu. Bój się Boga, buduj bojaźń Bożą, proś Boga. Tak jak Dawid. Ja tylko jednego pragnę, powiedział Dawid w swoich psalmach, jak bać się imienia Bożego. Coś wspaniałego. Zobacz. Więc teraz, kochani, wiedzcie proszę, że Z łaski jesteśmy zbawieni, a nie z uczynków, z Bożej miłości. Powiedz dzisiaj Panu Jezusowi, że Go kocham. Powiedz Panu Jezusowi, że pragnę czynić Jego wolę. Proś Go o Ducha Świętego. To jest bardzo ważne, bo On będzie Cię prowadził poza wszystkie rzeczy, których Ty nie ogarniasz i nie rozumiesz. Coś wspaniałego. Bądź zatem dzisiaj pewny, że Bóg jest z Tobą. Jeżeli szukasz Go, porzuć wszelki lęk, porzuć wszelkie niepewne myśli, dlatego że Jezus jest zawsze z tymi, którzy Go szukają. On wynagradza tych, którzy Go szukają. On błogosławi wszystkich czyniących Jego wolę. To jest Jana 13. To jest ten fragment, który jest po prostu bardzo znamienity, piękny, o tym, że jesteśmy błogosławieni, kiedy wiedząc, czynimy Jego wolę. Coś wspaniałego. Życzę Ci dobrych przemyśleń, przyjacielu, i dobrych myśli, szukając Boga gorliwie.